Przepraszam, generale. Obersturmbannführer Lars Rainer melduje gotowość do służby pod pańskimi rozkazami.
Podobno najedliście się tu wczoraj strachu.
Melduję, że sytuacja w dzielnicy policyjnej jest już opanowana.
Będzie opanowana. Będzie, Rainer. Po to tutaj przyjechałem. Nie na kawior i wodewile.
Przepraszam, generale. Przepraszam za tamtą sytuację. Ona nie powinna mieć miejsca.
Pan nie jest z zawodu oficerem?
To znaczy?
No, podobno był pan przed wojną detektywem czy kimś takim.
Tak, byłem śledczym. Inspektorem policji kryminalnej.
No właśnie. To już nie jest robota dla pana. Teraz muszą się tym zająć prawdziwi wojskowi.
Gubernator Fischer polecił mi, bym podporządkował się pańskim zarządzeniom.
Fischer. Kolejny cywil w mundurze. Siedzi w Pałacu Saskim i nie może się stamtąd ruszyć. Całe szczęście, że nie odcięli mi jeszcze telefonów.
Prawda? Nie wiedziałem, że jest aż tak źle.
Źle to dopiero będzie, Rainer. Obiecuję panu, że z tego miasta nie zostanie kamień na kamieniu.
Myślę, że Polacy się poddadzą, kiedy zobaczą tylko nasze oddziały, prawda?
Niech pan nie myśli, Rainer, tylko niech pan wykonuje rozkazy. Mam specjalne pełnomocnictwo od Himmlera, żeby zdusić całą tę awanturę w zarodku. Ale po kolei. Najpierw trzeba oczyścić tę dzielnicę.
Oczyścić.
Oczyścić. Ulica po ulicy. Będę potrzebował mapy najbliższej okolicy. A! I niech pan każe zaparzyć dla mnie mocnej kawy.
Dobrze. Niech pan się rozgości, panie generale.
Dziękuję.
Sztangę!